Wczoraj w godzinach popołudniowych pani w wieku około trzydziestu lat dokonała dewastacji w kościele w Suchym Lesie. Weszła przez główne wejście, wybijając jedną z szyb w drzwiach. Dokonała ogólnej dewastacji prezbiterium. Była pod wpływem na pewno alkoholu czy innych środków, to pewnie określi policja. Są to szkody dokonane na paramentach liturgicznych, książkach liturgicznych, kwiatach. Większych takich szkód materialnych nie dokonała. Najświętszy Sakrament nie został sprofanowany. Pani została zatrzymana przez policję, no i czekamy na postępowanie pewnie prokuratury. Zobaczymy, co prokuratura będzie w tym kierunku robiła. Nie jesteśmy przyzwyczajeni do widoku, gdzie ołtarz jest pozbawiony tych wszystkich paramentów liturgicznych, gdy kwiaty są rozrzucone, gdy księgi liturgiczne są porozrywane. Jest to bardzo przykry widok.